Pierwsze kroki muzyczne stawiała jako uczestniczka szkolnych zespołów wokalnych. Jednak jak sama twierdzi, to studio piosenki otworzyło jej nowe horyzonty, pokazało nowe możliwości i pozwoliło uwierzyć we własne siły. Obdarzona niezwykłym talentem, wrażliwa, pełna muzycznej pasji. Laureatka wielu festiwali piosenki, uczestniczka szóstej edycji telewizyjnego programu The Voice of Poland. Absolwentka studium wokalno-aktorskiego w Białymstoku, a obecnie studentka wokalistyki jazzowej Akademii Muzycznej w Gdańsku. We własnym utworze pod tytułem Grawitacja Renata Tuszyńska.
Idę w górę po schodach wiatru, wdycham wolność. Ptakiem staje się grawitacja. Nóg nie trzyma spokój serca. Odpływam gdzieś tam na niebo skłonu krańcach, może nie znajdą mnie. Znowu mogę cieszyć się ciszą, która jest dookoła wszędzie. Wypuszczam z ust chmury, które lecą, zakrywając najmniejszy ból. Czemu nie mogę dłużej zostać tu? Nie mogę dłużej zostać tu. Siłą ktoś mnie ściąga w dół. Spadam, nie chcę wracać już. Grawitacja mocno trzyma rzeczywistość. Znów nabijam szczęścia chwilę, trzymam w sobie. W środku niszcząc lęk, nikt mnie teraz nie powstrzyma. Czyste serce. Odpływam gdzieś, co Prawdą, a co fikcją, zgubiłam się. Problemów nie ma, jak we śnie, widzę jakoś więcej. Uciekam, wiem, nie będę walczyć, poddaję się. Czemu nie starasz się zrozumieć mnie? Nie starasz się zrozumieć mnie. Siłą ktoś mnie ściąga w dół. Spadam, nie chcę wracać tu. Grawitacja mocno trzyma rzeczywistość. Siłą ktoś mnie ściąga w dół. Spadam, nie chcę wracać tu. Grawitacja mocno trzyma rzeczywistość. Siłą ktoś mnie ściąga w dół. Spadam, nie chcę wracać tu. Grawitacja mocno trzyma rzeczywistość. Chciałoby się powiedzieć tylko kilka słów, to bez Przemka Zalewskiego to by się nie udało. Przemek mnie namówił, żebym zaśpiewała i tak pięknie zaaranżował mój własny utwór. Dziękuję. Przemek jest najlepszy.